Iwona Domagała, witam Państwa i zapraszam na przegląd tygodnia Jasnetu. Nie było niespodzianki, Rada Miasta przyjęła budżet na rok 2012 przedłożony przez prezydenta Mariana Janeckiego. Ten najważniejszy plan finansowy gminy określa, na co i ile wydamy w przyszłym roku.
W budżecie miasta na 2012 rok wydatki zaplanowano na kwotę 482 905 200 zł. Deficyt wyniesie 73 miliony złotych i zostanie pokryty kredytem w wysokości 41 milionów złotych oraz planowaną nadwyżką z lat ubiegłych w wysokości 32 milionów złotych. Inwestycją, która zdominuje 2012 rok, jest droga główna południowa. Duże zainteresowanie wzbudza również planowana modernizacja targowiska przy ulicy Arki Bożka, a także adaptacja byłego budynku łazienek w Parku Zdrojowym. W miejscu tym ma powstać również tężnia solankowa. Autor budżetu, prezydent Marian Janecki, określił go jako plan realistyczny, zwłaszcza w kontekście kryzysu finansów publicznych.
Mając świadomość, że wiele by tam mogło się znaleźć jeszcze dodatkowych i ja sam mam świadomość, że tu jest wiele problemów do rozwiązania w mieście, no trzeba powiedzieć, że budżet jest realny co do kierunków rozwoju miasta.
Opozycyjna Platforma Obywatelska zwracała uwagę na pewne mankamenty budżetu.
Ten budżet jest budżetem kontynuacji, nie zawiera w sobie elementów, które powinien zawierać, a przynajmniej nie ma jasno sformułowanych zasad, jak miasto w tej kadencji, czyli jeszcze 3 lata, ma funkcjonować.
Andrzej Matusiak z Prawa i Sprawiedliwości pozytywnie ocenił budżet.
Nasz klub ocenił ten po raz pierwszy tak faktycznie, że ten budżet jest naprawdę dobry.
Jerzy Lis z Sojuszu Lewicy Demokratycznej stwierdził, że budżet
jest budżetem po prostu prorozwojowym i spełniającym nasze oczekiwania, realizujący również w jakimś zakresie nasz program wyborczy.
Teraz radnym i prezydentowi pozostaje w przyszłym roku realizacja zapisów budżetu miasta, z którego wynika, na co i ile zostanie wydane z miejskiej kasy. Nie można zapomnieć też, że na ogół w czasie roku mają miejsce zmiany tej jednej z najważniejszych uchwał gminy.
Kolejny sprzęt znalazł się w posiadaniu Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego nr 2. Tym razem urządzenia trafiły na ulicę Krasickiego 21.
W środę 21 grudnia uroczyście przekazano nowy sprzęt dla Jastrzębskiego Szpitala, a konkretnie dla oddziału pediatrycznego.
Zakładu Opiekuńczo-Leczniczego oraz Zakładu Pielęgnacyjno-Opiekuńczego. Na specjalistyczne urządzenia wydano ponad 118 tysięcy złotych, zabezpieczonych z budżetu miasta. Co wchodziło w skład nowego wyposażenia oddziałów?
To jest przenośny aparat RTG przyłóżkowy, który będzie wykorzystywany w oddziale pediatrycznym. To są i materace, są to szafki, które są wykorzystywane przede wszystkim przez pacjentów przebywających w zakładzie opiekuńczo-leczniczym i w zakładzie pielęgnacyjno-opiekuńczym.
Do tej pory szpital kilkakrotnie był już wyposażany w nowy sprzęt, który zdecydowanie poprawiał standard i jakość wykonywanych badań. Badań, z których głównie korzystają
Z usług przede wszystkim i szpitala Jastrzębskiego i przede wszystkim tego sprzętu korzystają mieszkańcy miasta Jastrzębia-Zdroju.
Nowe sprzęty już zostały zainstalowane w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym przy ulicy Krasickiego 21. Jednak potrzeby szpitala nie maleją, więc każdy tego typu zakup będzie z pewnością mile widziany.
Wiele miast w Polsce organizuje zabawę sylwestrową na świeżym powietrzu i przeważnie cieszą się one dużym zainteresowaniem. Niestety jastrzębianie nie mogą liczyć na tego typu atrakcje w naszym mieście.
Jastrzębianie pamiętają czasy, kiedy Nowy Rok witali na imprezie miejskiej przed kinem Centrum lub w Wieży Południowym. W tym roku nie mają co liczyć na taką atrakcję. Janusz Jurczak, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury, mówi, dlaczego tak się stało.
W ubiegłym roku weszła nowa ustawa o imprezach masowych, która nakłada m.in. na organizatorów różnego rodzaju obostrzenia. I jeżeli byśmy chcieli zrobić tego Sylwestra, kosztowałby, no, myślę, że ze 3 razy więcej niż kiedyś.
Dzień dobry, ja mam pytanie o postanowienia noworoczne.
Mieszkańcy miasta mają jednak ciekawe pomysły na tą wyjątkową noc.
Macie
Pojechać do Wrocławia.
Bielsko, domówka.
No niestety w pracy.
A proszę pana, w Sylwestra to w domu spędzam z żoną.
A z żoną w łóżku.
Można też skorzystać z propozycji sąsiadów i bawić się na rynku w Cieszynie lub Żorach, lub też pobliskich Pawłowicach. Nawet o wiele mniejsze od Jastrzębia gminy, jak na przykład Pszów, organizują miejskiego Sylwestra pod chmurką.
W czwartek 22 grudnia nastąpiło oficjalne otwarcie Galerii Moja. Uroczyste przycięcie wstęgi to dopiero pierwszy etap tego przedsięwzięcia. Pierwszy, bo jak mówi Teresa Jonas, wiceprezes zarządu Błysk Investment Group, do użytku oddany został na razie tylko parter galerii. Kolejni handlowcy będą mogli otwierać swoje sklepy w najbliższych miesiącach.
W czwartek 22 grudnia nastąpiło oficjalne otwarcie Galerii Moja. Uroczyste przycięcie wstęgi to dopiero pierwszy etap tego ambitnego przedsięwzięcia. Pierwszy, bo jak mówi Teresa Jonas, wiceprezes zarządu Błysk Investment Group, do użytku został oddany tylko parter galerii. Kolejni handlowcy będą otwierać swoje sklepy już na przestrzeni najbliższych miesięcy.
Dzisiaj budynek został częściowo oddany do użytkowania, głównie została oddana część poziomu parteru. Chciałam powiedzieć, że budynek ma ponad 4000 Metrów kwadratowych powierzchni. Lokale są zlokalizowane na trzech poziomach. Na poziomie 0, na którym w tej chwili jesteśmy, i on w zdecydowanej części został oddany do użytku, resztę lokali do końca roku i w najbliższym czasie zostanie oddany do użytku. Natomiast poziom -1, w tej chwili trwa adaptacja budynku, adaptacja lokalu dla kasyna, które z zapleczem gastronomicznym myślę, że w najbliższym czasie również zacznie swoją działalność. Natomiast na poziomie piętra od 1 marca planowane jest otwarcie dużego operatora odzieżowo-przemysłowego.
Nowo otwarta galeria jest obiektem pomyślanym jako centrum wygodnych zakupów. Zatem każdy z pewnością znajdzie tu coś dla siebie. Przybyli w dniu otwarcia klienci nie ukrywali swojego zachwytu dla nowej inwestycji w naszym mieście.
No bardzo fajnie, bardzo. Cudowny. Jeden z lepszych uważam.
Z ciekawostek warto dodać, że na poziomie -1 już niebawem otwarte zostanie kasyno.
Święta, święta i po świętach. Okazuje się, że ta smutna prawidłowość dotyczy nie tylko ludzi, bowiem zdarza się, że często właśnie w okresie poświątecznym do schronisk trafia najwięcej zwierząt.
W wielu przypadkach jest to pokłosie podejmowanych pod wpływem chwili decyzji o kupieniu psa jako prezentu pod choinkę. Zdaniem Iwony Jaszke ze schroniska dla bezdomnych zwierząt w Jastrzębiu-Zdroju o posiadaniu psa powinien decydować nie świąteczny nastrój, ale nasze możliwości zaopiekowania się nim w przyszłości.
Prezent w postaci psa dany osobie, która się tego nie spodziewa, no jest naprawdę rzeczą najgorszą, którą możemy zrobić. Trzeba z nim wychodzić na spacerki, trzeba go odpowiednio karmić, wymaga czasami opieki weterynaryjnej, trzeba coś z pieskiem zrobić, jak idziemy do pracy, więc to naprawdę musi być naprawdę bardzo przemyślana decyzja, a nie no tak po prostu prezent zrobiony.
Pytaniem, które na razie pozostaje otwarte jest, czy tegoroczne święta także przysporzą pracownikom jastrzębskiego schroniska dodatkowej pracy.
Aniołki z makaronu albo torebek herbaty, fantazyjne bombki czy innowacyjne choinki. Takie prace można było oglądać wśród laureatów konkursu na najpiękniejszą ozdobę świąteczno-choinkową. W tegorocznym konkursie wzięło udział aż 159 osób.
Jury miało nie lada orzech do zgryzienia z racji na niezwykle duże zainteresowanie konkursem. Podzielono pracę na trzy kategorie. Osobno oceniane więc były bombki, choinki oraz pozostałe ozdoby świąteczne, takie jak chociażby aniołki czy łańcuchy. A na co konkretnie zwracano uwagę?
Przede wszystkim niepowtarzalność, nowy pomysł i sposób wykonania. To chyba najbardziej się liczyło tym razem.
Po długich rozmowach udało się wyłonić najpiękniejsze prace. Oprócz standardowych miejsc pierwszych, drugich i trzecich przyznano także kilka wyróżnień. Co ciekawe, oprócz walki o najpiękniejszą ozdobę, toczyła się także swoista walka płci między wykonawcami.
Tutaj ciekawostka, bo okazało się, że 8 osób, 16 osób nagrodziliśmy i pół na pół to byli chłopcy i dziewczyny.
Pełna lista nagrodzonych młodych artystów znajduje się na portalu jasnet.pl.
Ponad 350 paczek żywności zebrano podczas tegorocznej zbiórki Święta dla Wszystkich organizowanej przez posła Krzysztofa Gadowskiego. Zostały one przeznaczone dla ubogich mieszkańców naszego miasta. Nietypową wigilię zorganizowała młodzież z Jastrzębskiej Alternatywy Młodzieży Aktywnej. Oprócz zwyczajowego łamania się opłatkiem i życzeń było również kolędowe karaoke. Dzięki osiedlu Morcinka ponad 100 rodzin dostało paczki na święta. Wszystko w ramach pierwszej edycji akcji charytatywnej Święta w każdym domu nadzorowanej przez Norberta Małolepszego. W parafii pod wezwaniem świętej Katarzyny odbyła się wigilia dwóch stowarzyszeń. Mowa o Stowarzyszeniu Osób Niepełnosprawnych Ruchowo Nadzieja oraz Klubie Sportowo-Turystycznym Niewidomych i Słabowidzących Cross Jastrzębie, podczas której wszyscy zaproszeni goście mieli okazję powymieniać się doświadczeniami i oczywiście złożyć serdeczne życzenia. Jama zorganizowała nietypową zbiórkę dla dzieciaków. W trakcie imprezy Rap for Christmas dominował rap, w rytm którego wszyscy przybyli do klubu Desperados chętnie składali w darze słodycze i pluszaki. W okresie świątecznym policjanci podjęli 74 interwencje. Z ulicy Zielonej drugiego dnia świąt skradziony został samochód marki Volkswagen Golf. Zatrzymano dwóch mężczyzn, którzy napadli na pracownika dostarczającego pizzę. Straż Miejska pouczyła dwie osoby za zakłócanie porządku i spożywanie alkoholu w miejscu do tego nieprzeznaczonym. Do Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego nr 2 zgłosiło się dwóch mieszkańców, którym utkwiła ość w gardle. Pacjenci wymagali interwencji laryngologa. Państwowa Straż Pożarna zaliczyła okres świąteczny jako spokojny. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny przegląd już za tydzień. A w imieniu całej redakcji JasNet życzę Państwu szampańskiej zabawy sylwestrowej i wszystkiego najlepszego w nowym roku.